W naszym pokoju, gdzie spaliśmy z moim rodzeństwem, była taka ława. W tym roku została sprzedana. No i to było takie jakby okno sceniczne. I zawsze prosiłem mamę, żeby mi wycinała różne rzeczy, typu jakieś ludziki z papieru. Robiłem obsadę do sztuk swoich. Oprócz tych papierowych ludzików były żołnierzyki, koniki ołowiane i tam różne takie rzeczy, domki z klocków. No i wtedy, gdy już to wszystko sobie przygotowałem, zapraszałem publiczność, czyli mojego tatę, moją mamę, mojego brata i moją siostrę. Oczywiście każdy z nich musiał zapłacić za bilet. To było też tak, że później właśnie w szkole podstawowej były konkursy recytatorskie. Oprócz tego chodziłem na kółko teatralne do Domu Kultury. Tam właśnie opiekunem był Adam Gawroński, mój taki bardzo dobry przyjaciel. To zainteresowanie takie było dosyć skomplikowane, bo z jednej strony byłem bardzo w to zaangażowany, ale z drugiej strony chciałem jednak, myślałem o czymś innym. Miałem zostać pilotem myśliwców. No i później nadszedł ten czas, żeby wybrać, jaką drogę, chłopcze, obierzesz. No i ku zdziwieniu wszystkich chciałem iść do szkoły oficerskiej. Ale z racji tego, że moje oceny nie były najlepsze, to chciałem pójść do szkoły jednak chorążych, czyli troszeczkę niżej. Tego samego dnia był egzamin do szkoły chorążych w Poznaniu i do studium wokalno-aktorskiego w Gdyni. Nie rzuciłem monetą, ale wybrałem jednak studium wokalno-aktorskie w Gdyni. Owszem, wojsko się po mnie upomniało, bo na pierwszym roku w kwietniu poszedłem do wojska na rok i musiałem wziąć urlop dziekański, także byłem w marynarce wojennej w Gdyni, odsłużyłem swoje, a potem ku pomocy moim wspaniałym profesorom, wymienię ich z nazwiska, pan Grzegorz Chrapkiewicz i pan Bogdan Smagacki, mogłem wrócić na swój rok, także skończyłem szkołę ze swoim rokiem i zaliczyłem przy okazji wojsko.
Korzeniec jest dla mnie bardzo ważny. Spowodował nie tyle we mnie, co jak zauważyłem później w całym zespole, taką silną mobilizację. Każdy zbudował fantastyczną rolę i Aleksander Blitek bardzo mi wtedy pomógł zaadaptować się tutaj w Sosnowcu. Po każdych próbach, czy to rano, czy wieczorem, jeździliśmy <laughs> samochodem po Sosnowcu i staraliśmy się wczuć w sytuację tych szwarcowników. Jeździliśmy nawet do takich rejonów, gdzie wychodziliśmy z samochodu <laughs> tylko na chwilę, żeby później nic nam się złego nie stało. No jest tam taka scena, że ja cały czas mówię o tej głowie, Olek mówi też o tej głowie, pytania są, gdzie ją podrzucić. No i przegadujemy tekst, przegadujemy i nagle patrzę tak kątem oka, że jakiś facet siedzi poniżej, tam kilka metrów niżej, przyjechał rowerem i siedzi i tak słucha, o czym my mówimy. I zaczęliśmy powtarzać jeszcze raz ten tekst i widzę, jak ten pan słucha, jak my mówimy o tej uciętej głowie i gdzie ją mamy podrzucić. I widzę, że ten pan coraz bardziej tak tężeje, tężeje, wyprostował się, wsiadł na rower i uciekł. Zawsze moją pasją były góry, to fakt. Dużo, dużo schodzone. Tatry są w małym palcu. No bieganie od 2 lat i to tak można powiedzieć coraz bardziej intensywnie, bo już się zaczęły półmaratony. No i takie marzenie, nie wiem, czy powinienem o tym mówić, ale powiem to przynajmniej, będę miał mobilizację do tego, żeby to spełnić, żeby za rok przebiec maraton swój pierwszy. A ze sportów takich do oglądania to uwielbiam żużel. Żużel, moja kochana drużyna Unia Leszno, jej kibicuję. To mnie akurat kręci, jak chłopaki z prędkością ponad 100 km na godzinę wchodzą w zakręt, w wiraż, no to i ten ryk silników, krzyki kibiców i w ogóle zapach metanolu, no to jest to, co mnie kręci.